Hej!
Cześć!
Witajcie! Z tej strony Shizumi jedenaście i w dzisiejszym odcinku będzie odcinek z nabijania leveli, czyli bez przedłużenia zaczynajmy!
Z tej strony Shizumi jedenaście.
Do następnego levela brakuje mi, jak widzicie, cztery tysiące dwadzieścia pięć fejmu, ale to dla mnie drobnostka, od razu, od razu ten y, go wbiję. No jakieś, ale żeby przedłużyć odcinek, to coś jeszcze dorobię. Więc zaczynajmy. Pierwsze co zrobię, to otwiorę wszystko oprócz autografów, ponieważ autografy zbieram, żeby zrobić wam z tego odcinek. Więc otwierajmy. Dziękuję wam bardzo serdecznie za te wszystkie te. Dziękuję, że kupiliście też moje luki. Autografu, tak jak mówiłam, na razie nie i odbieramy. Sprawdźmy teraz, ile mi nam brakuje. trzy tysiące sto osiemdziesiąt jeden. Teraz sobie trochę zagram w stwórz i oceń. Nie będę wam tego pokazywać, bo to jest troszeczkę nudne. No więc to jak będę miała już mniej do levelka, to wam powiem. Brakuje mi teraz dwa tysiące osiemset siedemdziesiąt osiem fejmu. Pozdrawiam. Ny, ny, my, my, jeden, trzy, dwa. Napisała hej, y, ty. Zauważyłam, że ktoś mi jeszcze polubił, więc odbieram i bardzo dziękuję tej osóbce. dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt cztery fejmu. To myślę, że nabijemy y, szybko. O, znowu jesteście pozdrowieni. Napisz y, serduszko. I znowu pozderko. Dziękuję, Estla, uratowałaś nam. Naciśnij teraz V I P. I co dostajemy za... Eee, weź cokolwiek. No, nie spodziewałam się tego. Odbierz. Nie, kolorów nie zmieniaj i tak to przetworzymy. Więc teraz y, jedyne co zrobię, to pozdrowię osóbki. O, dziękuję za kolejne pozderko. No kocham cię po prostu, kocham. Napisz już nie... No. <laughs> Estla.
<laughs> Estelka. Estla, już nie trzeba, napisz do niej. Czyli sponsorem tego odcinka jest Estla równa się kafe. No Estla, dziękuję ci po prostu. Jesteś najlepsza.
Dlaczego tak napisałam?
Estla. No, dziękuję ci. Więc pozdrawiamy osóbki. Więc... No Estla, weź ten notatnik. Pozdrawiamy
trzy dziewięć trzy pięć.
Korona Sirius. Estla równa się.
Ruziana.
Wykrzyknik Alore wykrzyknik.
Wykrzyknik Estla równa się coffe wykrzyknik.
Ny, ny, my, my, jeden, trzy, jeden, dwa, trzy. Pozdrawiamy znowu Estlę i dziękuję za obejrzenie tego odcinka i cześć!
Cześć.